Dzisiaj absolutna, zdecydowana większość rzeczy, które widzisz w internecie, tak naprawdę na różne tematy, ale dzisiaj weźmy pod lupę temat rozwoju osobistego, to są absolutne bzdury, które mają się po prostu dobrze klikać. A jedną z tych bzdur jest to, że powstał taki stereotyp, taki system, że czytaj książkę tygodniowo, czytaj to, co jest popularne, czytaj to, co jest polecane, czytaj popularnych ekspertów i prawdę mówiąc jest to tak cholernie płytki i toksyczny system i w tym materiale wyjaśnię Ci dlaczego i dla jasności sam kiedyś szedłem tym schematem, że czytaj książkę tygodniowo i czytałem, przeczytałem w rok pięćdziesiąt książek i powiem Ci szczerze, doszło do mnie po tym roku, po przeczytaniu tych pięćdziesięciu książek, że absolutnie zmarnowałem swój czas i absolutnie wyciągnąłem z nich bardzo minimalną wartość i wtedy właśnie zaczęło przychodzić do mojej głowy takie spostrzeżenie, że może rzeczywiście coś w tym jest, zacząłem to eksplorować i rzeczywiście doszedłem do etapu, gdzie zdałem sobie sprawę, że jest to cholernie płytkie. Czy to oznacza, że wszystkie książki rozwojowe są złe? Absolutnie nie. To po prostu oznacza, że w momencie, kiedy czytasz takich popularnych twórców albo po prostu popularne tytuły, jak powiedzmy Atomowe Nawyki, czterdzieści osiem praw władzy, czytasz właśnie takich typowych guru, którzy być może generują w internecie zasięgi, ale musisz przede wszystkim zrozumieć, że kwestia napisania książki w dzisiejszych czasach i pozycjonowania siebie jako ekspert to jest wyłącznie kwestia tego, że skończysz jakieś podstawowe studia, będziesz po prostu dobry w marketingu, dobry w, sprze- w sprzedawaniu marzeń ludziom i bum, nagle jesteś ekspertem, nagle możesz wydać książkę, nagle możesz być pozycjonowany nie wiadomo jak. I ludzie, którzy w zasadzie nie wiedzą, jak to działa, to oczywiście boli ich to w ego i nie potrafią tego zaakceptować, że jak to, jak ktoś może być takim ekspertem i mówi, że to jest takie proste, ale w rzeczywistości, kiedy czytasz książki takich ludzi i starasz się podejść do tych ich, w cudzysłowie, mądrości w sposób świadomy, zdajesz sobie sprawę, że tak naprawdę oni nie mają nic do przekazania, że całe książki to jest jakieś gówno tłumaczenie podstawowych rzeczy, które możesz z łatwością wygooglować w internecie. To jest w zasadzie paplanina o historiach innych ludzi. W zasadzie kiedy to czytasz, to nawet nie wiesz, co masz z tego wyciągnąć i kończy się na tym, że czytasz całą książkę, trzysta stron, czytasz ją tydzień czasu czy dwa tygodnie i dochodzi do ciebie, że w zasadzie wyciągnąłeś z tego wszystkiego taką samą wartość, jaką wyciągnąłbyś po prostu googlując daną frazę w internecie, na YouTubie czy w czacie G P T, tak? Więc w zasadzie w momencie, kiedy uświadamiasz to sobie, zdajesz sobie sprawę, że wszystkie te książki, które są, że tak powiem, w głównym nurcie, to tak naprawdę to jest absolutne marnowanie twojego czasu i w dalszym ciągu umacnianie swojego ego w tym, że po prostu czytasz te główne informacje, które nic nie są absolutnie warte i w końcu dochodzisz do momentu, gdzie zdajesz sobie sprawę, że to utrzymywanie swojego ego w tym, że przecież jesteś produkty-, produktywny, że przecież skoro czytasz, to edukujesz siebie, w końcu dochodzi do ciebie, że to jest absolutnie płytkie, absolutnie to nie ma sensu, więc Czy to oznacza, że wszystkie książki rozwojowe są złe? Absolutnie nie. To po prostu oznacza, że powinieneś czytać książki, które nie do końca są popularne, które nie do końca mają piękną okładkę, ale takie, które rezonują z prawdziwą mądrością. Od twórców, którzy niekoniecznie są popularni, ale są prawdziwi. A pamiętaj, że zawsze, jeśli coś jest prawdziwe, to raczej nie jest tak bardzo popularne w świecie, raczej jest bardzo ściśle sprecyzowane w jednej konkretnej niszy. Więc w momencie, kiedy powiedzmy zacząłem czytać takich autorów jak powiedzmy David Deida, jego mądrość o kobiecej i męskiej energii, albo teraz aktualnie czytam Zasady Raya Dalio, co jest naprawdę niesamowitą książką, niesamowicie opakowaną w wiedzę, sześćset stron stary, które naprawdę na każdej stronie zawierają niesamowitą dawkę wiedzy, którą ja nawet po sześciu latach intensywnego samorozwoju jestem w stanie wydedukować. Mimo że jest to książka bardzo łatwo dostępna i bardzo niewielu ludzi ją rzeczywiście zna. Dlaczego? Bo nie ma pięknej okładki, bo ma sześćset stron i jest bardzo techniczna i bardzo po prostu praktyczna, a ludzie tego nie lubią. Ludzie lubią, jak coś jest opakowane w historię, jak coś, coś jest po prostu w cudzysłowie ładne do wdrożenia, albo po prostu pomaga ci to szybko przeczytać i mieć z głowy, bo czujesz już w swoim ego, że jesteś produktywny. Dlatego chcę, byś wyciągnął z tego materiału jedną niesamowicie ważną rzecz. To, co jest najczęściej popularne, nigdy nie jest dobre. Tak samo jest z książkami. Jeśli widzisz jakiegoś twórcę, który jest nawet polecany, który ma miliony wyświetleń, którego ludzie uwielbiają, któremu ludzie mówią, że zmienili jego życie, wierz mi, że to jest po prostu kwestia świetnego marketingu, dobrego gadania i po prostu sprzedawania ludziom marzeń. Najczęściej to, co jest popularne, nigdy nie jest prawdziwe. To, co jest prawdziwe, zawsze będzie ściśle sprecyzowane pod ludzi, którzy rezonują z prawdą, a takich ludzi jest naprawdę ultra mało. Więc nie kieruj się tym, aby robić to, co jest popularne, aby kierować się słowami ogółu, kieruj się tym, co sam wewnętrznie czujesz i co sam uważasz za prawdziwe. Trzymaj się.